Witajcie. Zimny start. Od miesiąca stoi. Miesiąc niepalony. Silnik Mercedesa V8 OM 422A, 354 konie. Zamontowany w żurawiu samojezdnym. Troszkę ręcznego gazu. Tu nie ma problemu z paleniem. V8 zawsze pali. Chyba że paliwa mu braknie. Niam, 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 niam. No już jest 16 lat u nas i nigdy nie było problemu z paleniem jego. Zima, nie zima, on zawsze pali. Ile on tu ma? 7300 godzin, 63 tysiące, no niecałe 64 już tysiące kilometrów. Rocznik 89. Także swoje latka już ma. Silnik bez remontu, nigdy nie dotykany. Obecnie wymaga regulacji zaworów, bo już słychać, że już zaczyna już klepać klawiatura. No ale tam od nowości nikt tych dekli nie ściągał, tak jak silnik był pomalowany we fabryce, tak przez tyle lat nikt tam do niego nie zaglądał. No, teraz musi powietrza nabić. No. Niam, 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 niam. Ale mi się to podoba. <laughs> No. Skrzynia biegów 6 WG201, półautomat sześciobiegowy. Też jeszcze bez remontu przez tyle lat. Trzeba byłoby jej olej zmienić. Także no, tak chodzi maszyna po miesiącu niepalenia. No. Pozdrawiam.